Witam, z tej strony Masterofkuki. W dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak szybko i łatwo strollować swojego kolegę. Załóżmy, że to jest baza waszego kolegi. Wchodzimy do niej i już na pierwszy rzut oka widzimy, że ma tutaj małą skrzynki. Więc rozwalamy mu jedną z nich i kopiemy pod nią dół, który będzie służył jako dół do umieszczenia TNT. Dobrze, kopiemy. I jeszcze tak jedna kratka. I teraz rozwalamy. Można dwoma kratkami, ale mi się już nie chce, że tak powiem. No i ustawiamy tutaj TNT. Ups. Dobrze. I teraz w górę. I na to TNT kładziemy tak zwaną skrzynię pułapkę. A więc dobrze. I załóżmy, że wasz kolega teraz skądś wraca i chce odłożyć sobie itemy. No, oczywiście może wybrać na przykład tamtą skrzynkę, ale załóżmy, że wybierze tą i otwiera. Ja wyjdę, żebyście zobaczyli. A no właśnie, tyle zostało z jego, że tak powiem, domku. Gdybyśmy włożyli więcej tego TNT, to by wybuchł cały. No to co? Myślę, że wam pomogłem w takim trochę nietypowym trollu. No i co? Zapraszam do oglądania kolejnych poradników, no i do subskrybowania mojego kanału. Cześć!